Słowo Boże w Ewangelii Mateusza, dwudziesty czwarty rozdział, dwudziesty czwarty werset zawiera taką informację: albowiem powstaną fałszywi Chrystusowie i fałszywi prorocy i czynić będą znaki wielkie i cuda, tak aby zwieść, jeśli można, i wybranych. Gdyby to było możliwe, zwiodą nawet wybranych. W jakiś sposób zostało to odebrane jako oznaczające, że dana osoba może utracić swoje zbawienie, choć oczywiście tekst ten nic o tym nie mówi, mimo że werset ten nic o tym nie mówi. Ponownie, kontekst tutaj jest żydowski. Nie ma to nic wspólnego z chrześcijanami, których nie będzie na ziemi w tym czasie, bo będą zabrani wcześniej w pochwyceniu. Siedem lat przed rozpoczęciem Nowego Przymierza będzie pochwycenie, w czasie którego Pan Jezus zabierze wszystkich chrześcijan z, z ziemi. Oznacza to, że po prostu, oznacza to po prostu, że Bóg nie pozwoli, aby wybrani Żydzi, tak zwana resztka, wybrani Żydzi w wielkim ucisku zostali zwiedzeni tym zwiedzeniem bestii i antychrysta. Mamy to opisane w drugim Tesaloniczan. Drugi Tesaloniczan, rozdział drugi, wersety od dziewiątego do dwunastego. Którzy odniosą karę wieczne zatracenie od oblicza Pańskiego i od chwały mocy Jego, gdy przyjdzie, aby był uwielbiony w świętych swoich i podziwiany w on dzień we wszystkich wierzących, dlatego że uwierzono naszemu świadectwu u was. Dlatego też modlimy się zawsze za was, gdy, aby Bóg nasz godnymi was uczynił powołania i wypełnił wszelkie upodobanie dobrotliwości i skuteczną wiarę w mocy, aby było uwielbione imię Pana naszego Jezusa Chrystusa w was, a wy w Nim, według łaski Boga naszego i Pana Jezusa Chrystusa. Oraz Objawienie, dziewiąty rozdział, od pierwszego do jedenastego wersetu. Dziewiąty rozdział Objawienia. I zatrąbił piąty anioł i widziałem, że gwiazda spadła z nieba na ziemię i dano jej klucz od studni przepaści. I otworzyła studnię przepaści i wystąpił dym ze studni, jak dym pieca wielkiego, i zaćmiło się słońce i powietrze od dymu studni. I z dymu wyszły szarańcze na ziemię i dano im moc, jaką mają niedźwiadki ziemskie. I rzeczono im, aby nie szkodziły trawie ziemi, ani żadnej rzeczy zielonej, ani żadnemu drzewu, ale samym tylko ludziom, którzy nie mają pieczęci Bożej na czołach swoich. I dano im, aby ich nie zabijały, lecz dręczyły przez pięć miesięcy, i udręczenie ich jak udręczenie od niedźwiadka, gdy człowieka ukąsi. I w one dni szukać będą ludzie śmierci i nie znajdą jej, i będą chcieli umrzeć, ale śmierć od nich uciecze. I z kształtu swego szarańcze były podobne do koni przygotowanych na wojnę, na głowach ich były jakby korony podobne do złota i twarze ich jak twarze ludzkie. I miały włosy jak włosy niewieście, i zęby ich były jak u lwów, i miały pancerze jakby pancerze żelazne, i szum skrzydeł ich jak stuk wozów, gdy wiele koni biegnie na wojnę. I ogony miały podobne jak u niedźwiadków, i żądła były w ogonach ich, i moc ich była szkodzić ludziom przez pięć miesięcy, i miały nad sobą króla, anioła przepaści, któremu imię po hebrajsku Abaddon, a po grecku ma imię Apolion. Złudzenie będzie tak silne, że gdyby Bóg nie działał opatrznościowo, nawet wybrani by je zaakceptowali. Na szczęście Bóg, On na to nie pozwoli.